Dzień dobry Państwu, witam Państwa w poniedziałek dwudziestego pierwszego dnia lipca. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i mam przyjemność zaprosić na program, w którym omawiam główne wydarzenia rozpoczynającego się tygodnia. Tygodnia, który na rynkach finansowych, przynajmniej patrząc na to, co mamy w kalendarzu, może być takim tygodniem typowo wakacyjnym. Tych potencjalnych impulsów nie ma zbyt wiele, co, co widać tutaj na grafice obok mnie. Natomiast nie można wykluczać, że któryś z, z tematów takich okołorynkowych, niekoniecznie to muszą być cła, być może to będzie, no jak się Państwo domyślają, jak, jak, być może to będzie jakiś inny temat związany z amerykańską polityką, wybuchnie i wywoła spore, czy też nawet duże emocje na rynkach finansowych. Zanim jednak sobie to omówimy, najpierw szybki rzut oka na taki przegląd sytuacji na wykresach, żebyśmy wiedzieli, do czego tak naprawdę się odnosimy i na co, w jakim miejscu są rynki i jakich impulsów one mogą poszukiwać. Jeżeli chodzi o rynek euro-dolara, to pierwsza połowa miesiąca, pierwsza połowa lipca upłynęła pod znakiem realizacji zysków. Teraz od kilku dni trwa próba powrotu powyżej, próba powrotu do trendu wzrostowego. Ten rynkowy zwrot miał miejsce z poziomu szczytu z kwietnia i, i, i tutaj rynek trochę wziął się, strona popytowa troszeczkę się bardziej zmusiła do, do, do działania i jakąś, jakieś takie odbicie obserwujemy. Niemniej jednak podażowe sygnały, które zostały dotychczas wygenerowane, dalej pozostają. Mam tu na myśli przełamaną linię trendu wzrostowego, mam tu na myśli te wzrostowe, te spadkowe dywergencje wykresu ze wskaźnikami. Mam tu chociażby na myśli spadek mimo wszystko poniżej tego lokalnego czerwcowego, czerwcowego szczytu. Więc to, co w tej chwili broni rynek przed głębszymi spadkami, no to z jednej strony jednak ten zwrot z poziomu czerwcowego, kwietniowego szczytu i z drugiej strony fakt, że eurodolar pozostaje jeszcze powyżej takich dwóch ważnych poziomów, czyli okrągłego poziomu jeden piętnaście i znajdującej się od troszeczkę wyżej pięćdziesięciodniowej średniej. W tej chwili to są okolice jeden piętnaście, jeden piętnaście dziesięć.
Troszeczkę, troszeczkę większa zmienność dziś rano miała miejsce na rynku jena, a to za sprawą niedzielnych wyborów, które koalicja rządowa o włos przegrała. Natomiast mimo wszystko, pomimo tej większej zmienności, to jakoś nie generuje trwałych i dużych zmian na sytuacji na wykresie. Jeżeli chodzi o polski rynek, no to złoty rano nieco umacnia się do głównych walut. Ten ruch jest naprawdę niewielki, w zasadzie do euro nawet go nie widzimy. Troszeczkę mocniej złoty zyskuje do, złoty zyskuje do amerykańskiego dolara. Tutaj bez echa praktycznie przeszły opublikowane dziś dane makroekonomiczne z polskiej gospodarki. Dane i straszące, i, i dające nadzieję, no bo tak, jeżeli chodzi o ceny producentów, to tutaj dalej jest deflacja, co nie jest dobrą, dobrym sygnałem. Jeżeli chodzi o produkcję przemysłową, no to niestety rozczarowanie. Po trzech miesiącach wzrostu produkcja przemysłowa w czerwcu spadła o jedną dziesiątą, o jedną dziesiątą procenta przy oczekiwanym wzroście o jeden przecinek cztery procenta, ale odbiła budowlanka. Tam wzrost był, czyli wzrost produkcji budowlano-montażowej był na poziomie dwa przecinek dwa procenta w relacji rok do roku, przy prognozowanym spadku o jeden przecinek dwa procenta i był to pierwszy wzrost po trzech, czy w zasadzie czterech miesiącach, miesiącach spadku. Natomiast to, co z punktu widzenia przyszłych decyzji Rady Polityki może być istotne, wynagrodzenia w czerwcu wyskoczyły do dziewięciu procent z poziomu osiem przecinek cztery procent w maju i to stawia pewien znak zapytania, czy, czy, czy być może Rada nie będzie opóźniała obniżek stóp procentowych, no bo same obniżki stóp procentowych to jest ten trend, to jest ten podstawowy, podstawowy scenariusz. Ale jak widzimy po zachowaniu złotego, te dane nie wywołały jakiejś dużej reakcji na rynku walutowym. Wydaje się, że po prostu rynek walutowy, rynek złotego czeka na impulsy płynące z rynków globalnych. Inny ostatnio, no może nie ostatnio, tylko w pierwszej połowie lipca rozgrzany rynek to jest rynek kryptowalut. Tutaj konkretnie wykres Bitcoina. Widzimy, że po tym wystrzale, tym, tym mocnym, mocnym impulsie wzrostowym, który wystrzelił Bitcoina do nowych rekordów, teraz mamy stabilizację. Ciekawy rynek, ciekawy z uwagi na to, że w zeszłym tygodniu wystartował sezon publikacji wyników na Wall Street. Natomiast jeżeli chodzi o układ techniczny na S and P, no to tutaj jakichś ważnych takich zmian nie widać, ani też potwierdzenia trendu wzrostowego. Owszem, rynek powoli, powoli pnie się do góry, ale to też Ta dynamika troszeczkę siada i w każdej chwili mogłaby się rozpocząć korekta. W zasadzie patrząc na wykres, wykres S and P, taka korekta by się przydała i, i byłaby nawet zdrowa, gdyby S and P cofnął się do tych szczytów sprzed kilku, kilku miesięcy. Gorąco nam się zrobiło w ostatni piątek na rynku, na polskiej giełdzie. Mocny wystrzał w górę, wybicie z tej trzytygodniowej konsolidacji. Przy okazji jeszcze tutaj otwarta, akurat tu niewielka, ale na wykresie WIG dwadzieścia dość znacznych rozmiarów luka, luka hossy, dodatkowo wybicie powyżej szczyt i to sugeruje, że rozpoczęła się nowa fala wzrostowa. Troszeczkę ten obraz psuje te, to dzisiejsze cofnięcie z wyższych poziomów i, i cofnięcie poniżej otwarcia. Niemniej jednak ten układ techniczny wciąż jest korzystny dla rynku, dla polskiego rynku, rynku akcji. Jest spora szansa na to, że będą dalsze wzrosty. Jeszcze jeden rynek, może nie złota, bo akurat tutaj niewiele się działo, ale jeżeli chodzi o rynek srebra, to wygląda on dużo bardziej ciekawiej. Jak Państwo zauważyli, na rynku złota trwa taki trend boczny, będący jednocześnie korektą wcześniejszych wzrostów. Natomiast jeżeli chodzi o, na, jeżeli chodzi o srebro, to znajduje się ono w takim dość mocnym wzrostowym kanale. Po ostatnim wystrzale i, i nowych, nowych maksach, gdzieś tam powyżej trzydziestu dziewięciu, było cofnięcie, teraz powolne, mozolne wdrapywanie się, wdrapywanie się wyżej. I jeszcze jeden, jeden rynek, tutaj akurat jeszcze wykres nie został zaktualizowany, ale to sobie tak szybko zróbmy i zerknijmy. Rynek platyny. Bardzo ciekawa sytuacja miała miejsce w połowie lipca, bo w pewnym momencie wydawało się, że rynek musi tutaj skorygować, musi troszeczkę cofnąć się, żeby zebrać siły, zbudować bazę pod kolejny impuls wzrostowy. Natomiast okazało się, że ta baza była właśnie budowana, budowana w tym miejscu. Był ruch do góry, były kolejne, kolejne, kolejne maksy. No i ten trend wzrostowy na rynku platyny wygląda, wygląda dobrze i wygląda na tyle dobrze, że <laughs> nie jest wykluczone, że jakiś mocny ciąg dalszy taki, takiego mocnego ruchu wzrostowego, wzrostowego nastąpi. I tak oto prezentuje się sytuacja na wykresach, więc teraz przejdźmy sobie do omówienia tych wydarzeń tego tygodnia. Wspominałem już o danych z polskiej gospodarki. Ten tydzień, w tym tygodniu będziemy mieli wysyp takich danych. No, najwięcej danych spłynęło dziś, bo mieliśmy i dane o cenach produkcji sprzedanej przemysłu, czyli inflacja P P I, mieliśmy dane o produkcji przemysłowej, mieliśmy dane o produkcji budowlano-montażowej, czyli to akurat optymistyczne. Mieliśmy dane o przeciętnym zatrudnieniu i wynagrodzeniu w firmach, czyli dane o wynagrodzeniach, które troszeczkę postawiły znak zapytania przy decyzjach, przy kolejnych decyzjach Rady Polityki Pieniężnej. Jutro będzie ciąg dalszy. Jutro poznamy dane o sprzedaży detalicznej, to będzie obok produkcji przemysłowej, czy, tej, czy tego miksu produkcja przemysłowa, produkcja budowlano-montażowa, to będzie taki trzeci najważniejszy raport. Rynek zakłada, że w czerwcu sprzedaż wzrosła w Polsce w cenach stałych o trzy i dziewięć dziesiątych, po tym jak w maju był, był to wzrost o cztery i cztery dziesiąte. Oprócz tego będziemy mieli jeszcze, jeszcze mieli dane o koniunkturze gospodarczej, podaży pieniądza, ale to już mniej istotne. W środę ten obraz uzupełnią dane o koniunkturze konsumenckiej i stopie bezrobocia. I koniunktura konsumencka, która w zasadzie nie ma żadnego znaczenia, te, ten raport, ale ja bym zwrócił na niego uwagę, bo przed miesiącem okazało się, że nastroje konsumentów w Polsce, o dziwo, ku zaskoczeniu, były najlepsze bodajże od czterech lub pięciu lat, więc teraz w głowie rodzi się pytanie, czy, czy to był taki jednorazowy wystrzał, czy też może trwały początek odbudowywania się nastrojów. No, to, że nastroje się poprawiają, wcale na gruncie danych makroekonomicznych wcale nie musi być takie złe, bo owszem, dane o produkcji są słabe, ale jeżeli patrzymy na przeciętnego konsumenta, który patrzy na świat przez pryzmat swojego portfela, no to tak, bezrobocie wciąż jest niskie. Z drugiej strony płace, jak pokazał dzisiejszy raport, rosną o dziewięć procent, inflacja jednocześnie jeszcze jest powyżej czterech procent, ale już w lipcu spadnie poniżej trzech procent i wróci do celu inflacyjnego, więc realne dochody Polaków rosną, więc jest szansa na to, że, że te, że, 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 że te nastroje będą dobre. Jak, czy będą, to, to, to zobaczymy. Natomiast też uprzedzając ewentualne pytania, dane płynące z polskiej gospodarki generalnie stanowią tylko jeden z kilku impulsów, który wpływa na nastroje na krajowym rynku finansowym. Przede wszystkim determinują, te nastroje determinują impulsy płynące z zagranicy. Dane, sytuacja w Polsce to jest taki, taki dodatek. Z innych informacji, jeżeli chodzi o Polskę, mamy jeszcze w tym tygodniu rekonstrukcję rządu. To jest wydarzenie polityczne, natomiast gospodarczego. Żadne, natomiast to nie jest żadne wydarzenie gospodarcze. Gdyby coś, co, coś z tej, tej polityki miało przeniknąć i wpłynąć na rynki, no to wyobrażam sobie tylko jeden taki scenariusz, że rekonstrukcja rządu wreszcie odblokowuje możliwość upublicznienia zmian w podatku Belki.
Podobno te zmiany już są przygotowane. Tak sobie układam w głowie, że kalendarz polityczny sprawił, że nie było szansy, że nie było dobrej okazji, żeby to, to ogłosić, więc być może, być może akurat temat rekonstrukcji rządu, gdy ministrowie będą wychodzić i tam się chwalić albo podsumowywać okres swojej działalności. Być może to będzie ten okres, kiedy Ministerstwo Finansów, nie wiadomo pod jakim kierownictwem, bo mówi się, że minister Domański będzie szefował takiemu dużemu resortowi gospodarczemu, że będzie miał, że awansuje, więc ktoś z Ministerstwa Finansów pochwali się, przedstawi te zmiany w podatku Belki. Mówię zmiany, bo gdzieś tam w mediach czy, czy, czy w social mediach funkcjonuje, że będzie likwidacja podatku Belki. No, nikt takiej likwidacji nie zapowiadał. Mają być zmiany, które w podatku Belki, które mają zwiększyć atrakcyjność inwestowania długoterminowo. Więc jeżeli coś z krajowego podwórka miałoby wpłynąć na na notowania polskich instrumentów finansowych, czy, czy na giełdę, czy też na złotego, no to wyobrażam sobie, że upublicznienie, być może upublicznienie tego wyczekiwanego przez inwestorów już bardzo dawna i zapowiadanego przez resort finansów i, i przekładanego ogłoszenia zmian w podatku Belki, że to w jakiś sposób mogłoby wpłynąć, chociaż zdajemy sobie sprawę, że to byłby taki wpływ krótko, krótkoterminowy. Co natomiast jeżeli chodzi o świat, no to tak, cały czas i, i to jest temat, który się ciągnie i, i jeszcze chyba pewnie będzie się ciągnął, cały czas na tapecie są, są cła. Tutaj niezmiennie ich wpływ jest coraz mniejszy, bo jak Państwo sobie przypominają, netto ogłoszenie trzydziestoprocentowych ceł od pierwszego sierpnia przez Trumpa jakoś nie wywołało bardzo dużych negatywnych, negatywnych emocji, więc rynek sobie zdaje, że Trump mówi jedno, a robi, robi co, co, co innego, później mówi, odwołuje, zmienia zdanie, więc nie ma się co do tego przywiązywać. Niemniej jednak ten temat będzie dalej funkcjonował w przestrzeni publicznej. Drugi ważny temat, i to już jest taki temat przede wszystkim w odniesieniu do, no głównie do rynków akcji, głównie do rynku amerykańskiego, no to oczywiście jest trwający sezon publikacji wyników. Ten sezon rozpoczął się w zeszłym tygodniu. Jak Państwo wiedzą albo i może nie wiedzą, rynek generalnie oczekuje, znaczy oczekiwania odnośnie wyników spółek nie są za duże, więc tutaj pole do zaskoczeń jest całkiem spore, no ale z drugiej strony te oczekiwania nie biorą się znikąd.
Inwestorzy nawet bardziej niż na same wyniki będą czekali na sugestie odnośnie tego, jak to całe zamieszanie z cłami wpłynie na wyniki w kolejnych kwartałach. A kto w tym tygodniu opublikuje wyniki? No, przede wszystkim należy zwrócić uwagę na spółki technologiczne. I tak, między innymi we wtorek dwudziestego drugiego lipca po sesji na Wall Street wyniki opublikuje Texas Instruments. Dzień później mamy wyniki Tesli, I B M-a i Alphabet. Natomiast w czwartek do tej grupy jeszcze dociągnie Intel, więc na te, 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 te spółki wydaje mi się, że to będą te najważniejsze, które mogą nadawać troszeczkę ton wydarzeniom na rynkach. Aczkolwiek obserwując zachowanie rynków finansowych, obserwując zachowanie Wall Street w tych ostatnich tygodniach, należy też chyba sobie zdawać sprawę, że jeżeli te sygnały płynące ze spółek nie będą bardzo jednoznaczne, będą takie mieszane, no to jedna spółka, nawet jeżeli postraszy inwestorów, to chyba tego trendu wzrostowego nie, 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 nie załamie. Może doprowadzić do jakiejś realizacji zysków, ale raczej nie do załamania trendu wzrostowego, no bo ten trend, pomimo że wygasa, pomimo że momentum spada i, i prawdopodobnie gdzieś jesteśmy blisko jakiejś korekty, jakiejś realizacji zysków, może stabilizacji, ten trend no, cały czas jest tutaj, tutaj mocny. Więc jeżeli chodzi o Wall Street i globalne rynki akcji, no to sezon wyników, zresztą sezon wyników nie tylko w Stanach Zjednoczonych, bo już europejskie spółki też publikują. Za chwilę zaczną publikować też duże spółki z Polski te wyniki, więc na giełdzie w połowie wakacji wyniki chyba będą bardziej budziły wyniki, na giełdach wyniki będą budziły większe emocje niż inne, inne czynniki. A jeżeli chodzi jeszcze o inne czynniki, no to tutaj w tym tygodniu mamy decyzję Europejskiego Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych i indeksy P M I. I to są takie impulsy, nie impulsy, tak? Jeżeli chodzi o Europejski Bank Centralny, to tak jak widać tutaj na prognozie, na wynikach ankiety, rynek jest przekonany, że Europejski Bank Centralny stóp procentowych nie zmieni. To jest oczywista oczywistość, bank to mocno zakomunikował. Zresztą generalnie rynek też jest, należy pamiętać, że rynek jest przeświadczony o tym, że cykl obniżek stóp procentowych w Europie zbliża się do końca. Pytanie tylko, kiedy ten koniec, kiedy ten koniec nastąpi. Przyjmuje się, i to jest taki scenariusz bazowy, że ostatnia obniżka będzie miała we wrześniu, ale są też głosy mówiące o tym, że Europejski Bank Centralny może jeszcze zaczekać i dopiero ten, to ostatnie cięcie będzie miało miejsce pod, pod koniec roku.
Kiedy to będzie, niezależnie od tego, kiedy to będzie, cykl obniżek stóp procentowych nam się, nam się powoli, po, po, powoli kończy, więc od strony notowania eurodolara ten czynnik przestanie mieć, przestanie mieć takie wiodące znaczenie, a coś, co może wpływać na zachowanie właśnie, właśnie tej pary, no to już za chwilę będą tylko oczekiwania odnośnie, jeżeli mówimy o banki centralnej, oczekiwania odnośnie tego, kiedy do obniżek stóp procentowych wróci amerykański Fed. Tutaj na, na marginesie można wspomnieć, że w tym tygodniu mamy wystąpienie Powella, które z pewnością też będzie komentowane, no bo oprócz tematu ceł w Stanach Zjednoczonych mamy jeszcze naciski Trumpa na to, żeby Fed stopy ciął, naciski na to, żeby w ogóle wyrzucić Powella ze stanowiska. Trump raz mówi, że Powell to szkodnik i, i, i lepiej, żeby stopy ciął, lepiej, żeby odszedł ze stanowiska. Następnym razem, gdy media o tym piszą, to zaprzecza, że, że nie ma, że nie ma takiego pomysłu. Moim zdaniem finalnie się skończy na tym, że Powell nie zostanie odwołany, ale dość wcześnie, dużo wcześniej niż by wszyscy oczekiwali, zostanie on, ogłoszony jego następca i to na wypowiedziach następcy Powella rynki finansowe będą się już koncentrowały i to będzie wpływało na rynkowe oczekiwania, czyli nie to, co będzie mówił bank centralny i, i, i Powell, ale już na, na tych wypowiedziach następcy przyszłego prezesa, prezesa Fed. I to też będzie wpływało na zachowanie eurodolara, bo jak, jak wspomniałem, Europejski Bank Centralny zbliża się do końca obniżek stóp procentowych. Oczekiwana jest jeszcze jedna obniżka w dalszej części roku. Czy to będzie wrzesień, czy koniec roku, to już jest sprawa wtórna. Oczekiwane jest cięcie jeszcze o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Inne rynkowe wydarzenie to publikacja indeksów P M I, przy czym też tu Państwu należy się słowo wyjaśnienia. Na przestrzeni kilku ostatnich lat znaczenie tych indeksów stało się coraz mniejsze, coraz w mniejszym stopniu indeksy te dość mocno wyprzedzają zmiany w realnej, w realnej gospodarce i inwestorzy już nie przywiązują tak dużej, dużej uwagi do, do tych danych. Niemniej jednak w czwartek, dwudziestego czwartego lipca taka, taka, takie indeksy zostaną opublikowane, są to wstępne odczyty za lipiec, czyli naj, najbardziej świeże takie spojrzenie na sytuację gospodarczą w danym kraju. W zasadzie na ocenę sytuacji gospodarczej, bo też nie zapominajmy, że indeksy P M I no to są badania, badania ankietowe, to nie są twarde, to nie są twarde, to nie są twarde dane. To, co zwraca uwagę, to fakt, że indeks P M I w Japonii pozostanie powyżej pięćdziesięciu punktów. Spodziewana jest generalnie w Europie leciutka, leciutka poprawa, zarówno jeżeli chodzi o sektor usługowy, jak i przemysłowy w poszczególnych krajach, przy czym z uwagi, że sektor przemysłowy ma się gorzej, więc ta poprawa jeszcze nie przyniesie powrotu powyżej pięćdziesięciu punktów. W przypadku usług ma to się troszeczkę inaczej, tutaj te, te odczyty będą powyżej, powyżej tych punktów. No i spodziewane jest mm, lekkie pogorszenie, taki sygnał pogorszenia sytuacji w przemyśle, bo indeks w Stanach Zjednoczonych, bo indeks P M I według prognoz ma cofnąć się do pięćdziesiąt dwa i pół z pięćdziesiąt dwa i dziewięć, ale pamiętajmy, że pięćdziesiąt dwa i pół to wciąż jest bardzo dobry, bardzo dobry odczyt. Tak samo jak dobrym odczytem dla sektora usług w Stanach Zjednoczonych jest odczyt na poziomie pięćdziesięciu trzech, trzech punktów. Więc takie, takie dane dostaniemy, takie dane dostaniemy w czwartek i to, jeżeli chodzi o dane makroekonomiczne w tym tygodniu, to będzie taki najważniejszy czynnik. A z uwagi na to, że generalnie no to, to nie są dane, które budzą emocje. Co więcej, jak się cofniemy pamięcią do ubiegłego tygodnia, to ani sprzedaż detaliczna, ani dane o produkcji przemysłowej w Stanach Zjednoczonych, czyli bardzo ważne figury, nie wywołały takiego efektu wow, du-, dużych emocji, to dlaczego indeksy P M I mają. Stąd moje, mój wniosek, taka teza na ten tydzień, że prawdopodobnie to będzie typowy wakacyjny tydzień na rynkach finansowych, więc <laughs> mówiąc brzydko, jeżeli prezydent Stanów Zjednoczonych nie zrobi jakiegoś numeru, to będzie bardzo, to na rynkach finansowych będzie w tym tygodniu, czy powinno być w tym tygodniu bardzo, bardzo spokojnie. I to wszystko, co dla Państwa przygotowałem. Dzisiaj z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę i do widzenia, do usłyszenia.